Się zupełnie on...
Tak, w tej chwili wyłączył się, nie widzi nic, nie słyszy, tylko i wyłącznie skoncentrowany na swojego trenera. Robi tutaj walkę sieniem, cały czas jakby się dogrzewał.
Mówiono o tym, że będzie bardzo długo czekał na rywala. Miał Walkmana z nagraną muzyką AC/DC, by właśnie nie porażała go przy tym niesamowitym audytorium i tym fantastycznym nagłośnieniu. Ta muzyka, która prowadzi do ringu mistrza świata, czy tylko do dziś mistrza świata. To jego małżonka Natalia na pierwszym planie, a to właśnie dumny, wielki sportowiec Witalij Kliczko. Doceniamy jego klasę, doceniamy jego maestrię, ale dziś jesteśmy za Albertem Sosnowskim. Życzymy gorąco polskiemu zawodnikowi, by dziś wspiął się na absolutny top swoich możliwości, by był w stanie zdetronizować mistrza świata Federacji WBC.
Fiodor Łapin spojrzał się na nasze stanowisko komentatorskie, puścił oko, jest też wyluzowany, zadowolony, naprawdę. Ja tu czuję dzisiaj naprawdę, Edward, tu może sobie dzisiaj stanąć naprawdę złotymi zgłoskami, możemy dzisiaj, czuję, zapisać coś, czego się tak naprawdę nie spodziewaliśmy.
Absolutnie nic do stracenia nie ma Albert Sosnowski, natomiast mnóstwo Witalij Kliczko. Oto właśnie już pojawił się tam u szczytu schodów i zwolna zmierza w kierunku ringu. Widzimy ten szpaler hutników, górników. To właśnie oczywiście statyści specjalnie tutaj ściągnięci, by to wszystko wyglądało jeszcze bardziej efektownie, by kojarzyło się to wszystko właśnie z tym regionem. Oto dumnie maszerujący Witalij Kliczko wczoraj w trakcie ceremonii ważenia nie był tak wyluzowany jak poprzednio przy okazji konferencji w Warszawie. Był skoncentrowany, nie uśmiechał się w kierunku Alberta Sosnowskiego. Był surowy, jeśli chodzi o wyraz twarzy. No i tutaj także idzie w bardzo poważnym nastroju załatwić ważną życiową sprawę. Obronić kolejny raz tytuł mistrza świata Federacji WBC w boksie zawodowym. Czy dziś, tak jak bywało to ostatnio, znów okaże się lepszy od swojego rywala? Witalij Kliczko. Machają teraz kibice flagami ukraińskimi. Tutaj bardzo dużo fanów, którzy regularnie oczywiście przyjeżdżają na jego walki blisko ringu. Oni już przyzwyczajeni są do tej wielkiej klasy braci Kliczko, natomiast nasi fani jakby nieco głębiej, ale myślę, że w większości jednak mnóstwo także tych flag, gadżetów, szalików, no to wszystko będzie zresztą słychać, kiedy już pojedynek się rozpocznie, a teraz hymny państwowe.
At this time, ladies and gentlemen, we honor challenger and champion with their respective national anthems. First, the national anthem of Poland.